Dębowa zamarznięta, lód, także nie wiem, czy dzisiaj będzie spinning. Zatoczkę znaleźć, jakąś fajną zatoczkę, spokojną. Także się nie spodziewałem, że na rzece będzie też lód. Styczeń, rzeka Nysa i jest przepiękny okoniek. Jest jeden, to i będzie więcej. Aj, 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 aj. Większa ryba jak weźmie, nie dopnę. Ta ryba popłynęła. Ale była, kurde, tu było. Dobra. Walczymy dalej. Zdążyłem nakręcić. Mam złą wędkę. Do góry teraz, żebyście zobaczyli, że jest naprawdę dużo. No, taki 40. To jest niemożliwe, co się dzieje. Normalnie dzisiaj emocje są niesamowite. Kolejny szczupak. A ja kamerę ładuję w sam radę kamerką GoPro teraz. Padły trzy okonie, parę ładnych ryb zerwanych. Płynie woda, ale tam też nie wolno łapać. Dopiero tych tablic. Te najlepsze właśnie, będę musiał jechać kupić nowe, bo nic nie mam. Padły trzy okonie, parę ładnych ryb zerwanych. Te najlepsze właśnie, będę musiał jechać kupić nowe, bo nic nie mam. Ostatnią przynętę teraz zerwałem i dałem sobie.